Chyba nie.
No to dobrze, to będzie wessał.
Ja nie grałem w Voodoo, nie wiem jak się daje.
I tak.
Dobra,
Jedziemy.
Alright.
jeden się pierdolę.
No jak Htaga bije z dystansu, to ja uważam, że powinna mieć coś.
Jedziemy, kurwa.
Chyba że nie bije.
Panowie i panie.
Ogólnie kto mnie chroni?
Tamten ryc, no kto cię chroni?
Ten słabszy.
Jakiś trans powinien mi dać.
Ja ci aurę dam w drugie, bo na razie się boję.
<laughs>
Daj biało.
Dałeś kłódkę? O, żyje!
Tak.
Ja.
O, żyjemy, kurwa.
Żyje!
<laughs>
Pierwsza minuta.
Uuu!
O, zobacz, jaki procent.
Szef!
Tak.
Zobacz, teraz jeszcze wejdzie. Nie weszło, ale już był blisko. Dobra, musisz mi myć szefkę.
Myję, myję.
A Htaga nie się many?
Sie, ale rzadko.
To daj, spróbuj może tą szpilę na Htaga. Wszelki.
No to podjęłem.
Kocia cię myć w następnej? Najpierw mi się zmyje, a potem ciebie też?
Nie, tego nie. Znaczy, na razie nie no.
A teraz Staga po prostu ukazuje mnie, tak?
A czemu mi się kliknąłeś?
To jest
Chyba przed druidem kliknąłeś. A nie, dobra.
Teraz dam ci aurę, bo kurwa nie wiem.
A czemu? O nie, dobra.
O, jest jakiś szef? Człowieku.
Tam szpilę pewnie co rundę po prawej.
Nie wiem, czy nie będzie za dużo to debuffów już trucie. Bo ja jakby dwa daję teraz, nie?
Nie, trzy można.
A, no bo ty dwa dajesz, bo ty masz i podpalenie i ta ognista łuna.
No,
Bez kitu. To olać te trucie.
No, trucie oleje.
się zobaczy. Możesz mnie zmyć, no, bo i tak teraz jest ten. Nie musisz nikogo myć, źródło mi dasz.
Zmywam, zmywam. <clears throat>
No ją zmyje czy nie? Zmyje pewnie. Nie zmył szpili.
Co, zmyć to ci kocie ten okrzyk? Co? Nie słyszałem.
Nie wiem.
Myję.
Teraz chyba nie, no możesz go zmyć, ale ona chyba nie ukazuje, jak jest takiego blisko daje.
Ryca.
Może deadno.
Czerwono dałem kłódkę. Żyjesz, misiu?
Także.
Kurwa, 7% to nie wiem, czy ty coś wyssiesz do jutra. Ma full devów, ciekawe.
Myję cię, misiu, oczywiście.
<clears throat> Kurwa, nie mogę nic tu dawać, jakiegoś mierzonego, potężnego, trochę nudno.
Nie, nie możesz.
Wezmę raz z dzidy dam może.
Kurwa, nie starczy mi many.
To nie myj byle czego już teraz.
No wszystko trzeba myć, człowiek Łukasz siądzie. Przed ukazem się nie wybronisz.
Tak, okrzyk to za bardzo nie siądzie. Albo więcej w urok dajemy teraz, jak jest debuff na cieniu.
Może pal kocia tylko, co?
Co?
Może pal tylko. Palenia lepiej chyba idzie.
No jeszcze jak...
Ciężko, ciężko. To mocno.
Próbujcie w urok też dawać tego defa, żeby nie myśleć.
Ale to no, wejdzie i takiej.
Poradzisz.
W następnej cię zmyję, misiu, jak chcesz. Chyba że komuś innemu da.
No, nie wiem, bo ja szpili nie wbiję na tym mierzonym i na Feniksie. Chyba że będzie szczęście.
Spróbuj na 5PA może daj.
No teraz dałem 3 razy po 2 PA, ja stoję na małym defie bardzo.
Ol, to jest kurwa mocne, co my tu robimy?
Spokojnie.
7K walnąłem.
Jest dobrze, jest dobrze. Połowa HP zeszła.
Kuleczki.
Co jest kurwa?
Nawet nie ma.
Co to kurwa za ochron?
A jeszcze wyskok.
Do
Mówiłem ci
Jeszcze
chuja!
kurwa, no.
wyskok.
Mówiłem, dajcie szpilę Htadze, no to nie.
Co to kurwa ma
<laughs> O
Tak gdzie
być?
kur...
nawet nie ma.
Ale się.
Nie no, ile ataków ona dała?
Ale się ten ryc. No i chuj to z tego. Zapyszyłem. No i chuj. Pochtad.
A to już nie wrócę, tak?
No nie wrócisz.
Dobra, no spokojnie.
Weź obczaj, może to jest quest. <laughs> To nie jest tak.
<laughs>
Rozbiło to mój szyk totalnie w ogóle się.
Aha, czyli ja już po prostu nie wrócę, tak? No zajebiście. Ale głupie by było. Tak.
Zajebiste, o to chodzi. O to właśnie chodzi. Piękna adrenalina. Czemu to kurwa tu? Cień już w sumie pada. Prawie.
Nie,
No cień może się udać tak fajnie.
Jakiś okrzyk kurwa mogę mu dać, coś ten. Spróbuję mu coś dać.
Kurwa, nie dałem grupowego. Ja pierdolę.
Dobra, nieźle.
Dobrze, oszczędzisz pieniądze.
Oszczędziłeś manę, to dobrze, że nie dałeś grupowego.
No.
Mnie zlagowało.
dobra, ja zbiłem.
Siema.
Dobra.
9%. Co to jest za gówno? A ona na dystans już nie będzie miała. O właśnie. 23% podobnie.
Co, rzucić teraz grupowe? Rzucę. Czy pojedynczym ryca?
Ale kurde, to ssanie rozbiło.
Nie, grupowo daj, bo ja też mi potrzeba. Albo jego nie, lecz może tego, Ryza tylko. Czy ja się nie wywalę.
To ssanie nas rozjebało.
No nie panikuj, Marek, cicho.
No nie, nie, ja myślę, że jest wszystko w porządku, ale no.
Jeszcze żeby jakiś kryt wszedł, coś tam.
Tak się szybko ubije, a w sumie kocia ma dużo many. Pierdolę. Jaki to ma procent na mnie? To jest bez...
Dobra, weszło.
Rzucę grupowe teraz jedno. Daję ci w następnej kociarz.
Jeszcze jedna kulka i powinien zgonąć.
No cholera.
No.
Jeszcze taki procent piękny. Wow.
Dobra, pojedynczym cię leczę kocia.
Brawo. Jednak dobrym ognia.
Chyba
O, kombo dałeś.
Dobra, już nie mam many. Nie mam many. Wszystko w twoich rękach, Konrad.
Dobra.
weź ich rozjeb fest.
Może mierzony jakiś Marek wrzuć.
Nie wiem, czy mogę pozwalać.
No.
A kurwa, tak mu defa zbije, że ty go oraj na pełnej dzidzie. Pawina musi tu wejść.
Szkoda, że ci manę tą wyssał, bo teraz byś korzeń jakiś bił czy coś.
Mhm.
Unlucky. Ten procent taki. O kurwa, z ręka. Starczy ci na mycie?
Tak.
Nie wiem, zadawać, bo już mana się kończy.
Palenie chyba bardziej, wiesz. Oj chuj, nie poleciałem.
No tak. W zasadzie to jakby zamiast złota był ktoś inny, albo on nie padł.
Żeby był shit.
Bo on ma jednak... No, on ma jednak trochę mało życia, nie? Jakby shit był, to by było idealnie, bo shit wiadomo, wbija ten...
Hmm.
Fronta i ten, i kolanko, nie czy tam wątrobę tutaj. Można palić łatwiej. No tak to ja tam nawet w miarę biję, no nie jest to tragedii, nie ma.
Nie no, dobrze bijesz. Bardzo dobrze.
Tak jak czasem się...
Kurwa, jeszcze to porobimy.
Marek jak się kurwa zawziął.
Kurwa, czy... Nie no, kurwa, bufnę się zara i...
Nie musisz go teraz myć z tej truty.
Mhm.
Ona nie ukaże.
Ale leknę go pewnie, co?
Chyba. Chyba. Kiedyś tak było.
Ja bym nie lekał, ale nie wiem.
No rzucę mu leka jednego.
Bierzesz ile masz już many. Jeszcze jedna runda bez świrowania i już masz na pełne mycie i wszystko.
No nie. No dobra, żyję. Chyba. O.
Jakie ty ataki teraz dajesz? Palenie czy co?
Palenie, jedna kulka.
Bo nie wiem, czy się opłaca, żebym ja bił blisko. Pod def, żeby defa sobie nie stawiał.
Rzucę ci lek, czy sobie źródło, kocia?
Źródło i grupowe najlepiej było.
Kurwa, nie dałem grupowego, za późno, spytałem.
Dobra. Miałem ci mówić, co masz robić, a ja wolę nie mieszać też. Dobra, bo jak we mnie nie pójdzie, to ja będę żył.
Ja mam jeszcze, to ja dam rozkaz następny.
To ja dam źródło dla Marka. I kondę, i lek na grupowo.
Starczy ci many na źródło?
By co rundę wchodził, a taki wchodzi, kurde.
Tak, tak, starczy.
No kurwa, 12% zajebałem dwa razy pod rząd. <laughs>
Dawaj, dawaj, jest kurwa. Chujowo jest, nie damy rady.
Czemu? Jest zajebiście.
Cicho, cicho. Nie można zapeszyć.
No słabo.
Cicho, cicho.
A, no tak.
W ogóle.
Słabo jest, chujowo. Tragedia. O kurwa, znowu trafił.
4K, co to jest?
Ale chujnia.
Kurwa, ale ono jest dobry, 97% wali mi. Chyba umarłem.
Ale Farid, kurwa.
Ua. Czemu tak mocno mnie bił? <laughs> No to tego, powodzenia.
No i teraz to już jest całkiem słabo.
<laughs>
Kurwa, 25 KHP, no.
Chujowo.
Ja pierdolę.
6K skryta. <laughs>
Siedzę, kurwa, jak na tym, jak na ostrzu. Co ja mam teraz robić? Źródło i...
Nie musisz go myć. Nie musisz go myć.
Nie, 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 ale źródło i kondę tobie wrzucę.
No.
Jajca.
<laughs>
Nie! Kurwa. No.
Ale możesz rundę sobie przestać.
No jak przeżyję.
Pojedynczym selekniesz. No to z tego nie padniesz.
To leknąć się teraz w pojedynczym?
Mhm. Ej, jeden raz chociaż. Kurde. Jak to? Nie będę miał many. Dobra, nie myj, nie wiem.
Nie wiem, co zrobić.
Nic na razie. Chyba, nie wiem.
W tej rundzie przestoję, w następnej kogoś leknę najwyżej. Jak będę miał. O, bo chuj źródło se wrzucę.
No.
Kurwa, weź ZK w pizdę.
Aby przestać tych parę rund, bo ona padnie od podpalenia.
Jaka kurwa, no 26 trafia, bo teraz zmyję się dwa razy, bo...
Teraz nic nie siada.
Nie, ale teraz będzie git, bo on straci rundę na ukaz na mnie.
No. I żeby kurde jednym podpałką chociaż trafić.
Mam most do dziewiątego na trole. Idziemy trole?
Patrz, co on kurwa zebufuje drugiego?
No, można iść. Bo to była truta z tego, z gryzki jakby. Dobra, git, git.
Co, mam tego ryca myć? Czy w chuj z nim niech padnie?
No, raz myj go, no musisz. Nie wiem, czy ja nie padnę w końcu. Możemy to trochę iść, no. Ja dam dwie podpałki, nie wiem, czy starczy im many. Jest.
Padnie?
No, weź mnie, wylecz mnie. Albo nie wiem. Grupowym nie starczyć.
Kurwa, traf, chuju! Tak jest! <laughs> Ale umęczona!
Ja pierdzielę.
Co zrobiliście?
Ja pierdolę.
Murim smoków pierścień!
Kurwa! <laughs>
<laughs> Na 70.
Serio?
Ale piana!
Nie no, kurwa, nie chcę mi się w to grać.
Ale gówno drop.
Serio? Co to jest?
Ale ten, bez tego. No pierścień na 70. Ale kurde, był bez...
Ja pierdolę.
Słaby mod jest, no niestety.